Generalnie śmieszna sprawa, Japończycy zajęli tutaj Matadi, jakąś wysepkę, z 300 oleju straciłem przez to, bo tyle było oleju tutaj. Szkoda, szkoda, ale za to Japończycy wypłoszyli flotę angielską, tak by teoretycznie angielską, i moja Kriegsmarine się z nią spotkała. To jest flota tak naprawdę jakaś flota jakiegoś Wenezueli czy czegoś, bo widać, że to jest jakiś San. No i właśnie mam walkę. Już wcześniej miałem przed chwilą walkę tutaj w Zatoce Adeńskiej z łodziami podwodnymi angielskimi. Był remis, oni stracili 6, ja straciłem 6. Powiedzmy, że tragedia jest tylko 6 bardzo starych statków. No nie jest to super wynik, ale też nie ma tragedii. Może zaraz uda mi się jeszcze ich tutaj tym statkiem pogonić. Zaraz przejmę ten Aden, tylko oni tak wolno idą przez pustynię. No i teraz wracamy do tej bitwy tutaj. Zobaczmy, co tu się dzieje. To jest moja Kriegsmarine trochę wybrakowana, ale przeciwko im bardzo starym statkom. Ma 40 expa na razie. Zobaczmy, co tu się dzieje. No, po prostu pykam ich ten, no to są głównie transportowce. Tylko chyba ich nie ubiję. No, 3 expika dostał, fajnie, fajnie. Ciekawe, czy cokolwiek ubije. No nic nie ubił. 5 transportowców i 3 destroyery, ale w końcu nic nie zatopił. No to słabo. Słabo, słabo, szkoda. No zaraz musi wracać flota. Zaraz wracamy do Niemiec. I będziemy w końcu cisnąć Anglię. Można powiedzieć, coś w końcu konkretnego będzie się działo. Zobaczymy, zobaczymy. No i Portugalię też będziemy cisnąć. Chociaż nie mam zasobów na to. No ogólnie moja flota już jest dosyć mocna. Już jakby nie boję się wystąpić przeciwko dwóm angielskim tym lotniskowcom. Dobra, niedługo to się naprawi. Już jest prawie naprawione. Okay. Mam chyba największą bitwę powietrzną, jaką widziałem. 15 dywizjonów moich myśliwców na 25 dywizjonów ich bombowców. To są tylko bombowce strategiczne i bombowce taktyczne. Szok. A z różnych krajów. Amerykańskie i jakieś hiszpańskie albo pewnie brazylijskie. Być może nawet angielskie.
Jak wyniki? No, wyniki są błędne. Nie, błędne? Nie, właściwie widziałem większe, widziałem gorsze. Widziałem bitwy, w którym prawie 300 bombowców im rozwalałem. Tu tylko 170, ja straciłem 80. Powiedzmy, że może być. Oczywiście paliwa nie mam, ale staram się zdobywać. To, co idzie dobrze, to jest właśnie obniżka wskaźnika niezadowolenia. To jest naprawdę duży sukces, który spada, no i być może przez to też zmniejsza mi się ryzyko partyzanckie. Już widać, że IC mi rośnie, czyli efekt partyzantów jest minus 16%, czyli tracę 44 IC na partyzantów. Wcześniej miałem chyba 47, czyli 3 więcej IC już mam i dzięki temu też moja produkcja tutaj powoli rośnie. Jestem w stanie te dwie fabryki robić, bo te dwie fabryki to już czekają od 4 lat, nie mogę ich dokończyć, więc w końcu na ten czas przyszedł, a ja mam fabryk, mi zdecydowanie brakuje możliwości produkcyjnych. Zastanawiam się też, czy nie wyrzucić tego ostatniego myśliwca, no ale myślę, że może to jest najnowszy, to jest 11, najnowszy, więc może warto jednak go budować, bo też wszystkie inne kraje budują, więc nie mogę zostawać w tyle. Chociaż większość ich floty jest mocno uszkodzona. Anglicy rzadko kiedy wysyłają mi jakiekolwiek myśliwce już. Zadziałały dwie pułapki, które na Rosjan zostawiłem. I tak, tutaj w Żytomirze zostawiłem miejsce Proskurow i właśnie go zaatakowali. Nie wiem, ile będzie wojsk, ale zawsze coś. Jest niezły wynik. Czyli tutaj jakaś chociaż jedna dywizja, może dwie, może trzy, zobaczymy. A druga rzecz to tutaj Sluck zajęli, a ja zająłem Bobińsk, znaczy jeszcze nie zająłem, ale atakuję Bobińsk i moje czołgi zaraz, tylko nie mam paliwa, zaraz 15 właśnie, bez paliwa jest ciężko, bo wtedy czołgi są strasznie powolne. Ale mam konia, może koń będzie szybszy. Ten 25 December. To jakiegoś konia wysłałem. Mów tu Korostan. Ten będzie 22 December, no to nie będzie szybszy niż czołg. Ten 15, no, ale <laughs> jeżeli mi się uda zająć tą prowincję, zanim oni tutaj się wycofają, no to byłoby nieźle. Chociaż 3 dywizje, zawsze coś, to nie jest <laughs> wielka rzecz, ale zawsze coś. Będę próbował jeszcze kolejne podejścia. Tutaj może gdzieś się wbije w Smoleńsk. Ewentualnie tutaj mam jakąś jedną dywizję, można by też tutaj coś pokombinować. Supporta, tak? No wszyscy atakują. A, ten będzie pierwszy, bo tutaj mam jakiegoś samochód, atak Kijów, a on atakuje Kijów w ogóle. Bez sensu, bez sensu, niech atakuje tutaj. 10 December. No, tutaj jeszcze jest jakiś jeden nam pojedyncza prowizja w Gomelu. Gdybym miał kim, to mógłbym atakować. No ale nie mam kim.
No i dobrze, bo to było przez rzekę atak. No to niech ci pójdą. Atak. Tylko będą musieli poczekać, odczekać trochę, ale no zawsze coś. O, tutaj kolejna, o właśnie, kolejna potyczka. Ich statki sobie pływają wokoło Anglii. Generalnie przed chwilą były inne statki, jakieś transportowce, a moje samoloty, moje bombowce morskie tutaj czatują. No i właśnie już jest druga potyczka z ich tym, z dwoma cruiserami. No niestety ciężko je zatopić, ale zawsze trochę uszkodziłem. No jedynie kosztu paliwa. No, wszystko dobrze idzie, generalnie oprócz tego, że nie ma paliwa, to wszystko dobrze idzie. Brakuje mi tylko konwojów, mam ogromny problem z konwojami, na pewno będę musiał zbudować więcej. Ale ładnie opada, dissent ładnie opada, mam minus 0,04 na dziennie opada, to jest obłędna szybkość, bardzo, bardzo dobra rzecz. Rośnie mi industrial capacity i co? No generalnie ograniczam jak najbardziej budowę czegokolwiek. Zostawiłem tylko dwa czołgi i trzy samoloty. Też będę kończył niedługo samoloty, ale będę musiał zrobić więcej konwojów. Bo w tym momencie naprawdę konwojów trzeba dużo, trzeba dużo. 500 konwojów, myślałem, że to jest dużo, no tak naprawdę jeden większy konwój to jest 130, tutaj akurat 30. Coś tutaj jest, jakoś mało mam konwojów. Gdzie są moje konwoje? Brakuje jakichś 200, powinien mieć co najmniej z 500 konwojów, a ja tutaj widzę 200, może 300 coś? Trzeba będzie drugą linię produkcyjną konwojów założyć. Nie ma możliwości. No właśnie, chyba że się uda przejście lądowe zrobić przez Turcję. Na razie Turcji nie atakuje, bo pierw atak chce atakować Irak. Na razie jestem zablokowany, bo tutaj zająłem Aden i dzięki temu będę miał port bliżej do ataku. Może się uda zaatakować Irak, a jak nie, no to trudno, zobaczymy. W każdym razie zbieram wojska, mam już tutaj flotę i jeszcze jest 500 do wzięcia oleju. Tylko niestety moje wojska idą tak po prostu, tak kosmicznie wolno idą, że 11 January miesiąc będą to szły. Jakaś tragedia. Jest bitwa. Zaatakowałem Anglików, w końcu to moja armia doszła. Okazało się, że mieli tutaj, siedziała im tutaj armia, albo przypłynęła, albo siedziała w porcie, w statku, więc nie było jej widać w prowincji. Prawdopodobnie to zrobili. Teraz wyszli ze statku, wobec tego moje wojska ich zaatakowały. Jest tylko jeden, nie wiadomo czemu przed chwilą było dwóch. No ale przy takiej przewadze to zaraz padnie, ale też wypłoszyłem, albo wypłoszyłem z portu, albo przyszedł na pomoc. Przypłynęła angielska flota.
I to taka poważna, można powiedzieć, bo to jest HMS Terror. HMS może to nie jest HMS Dreadnought, ale HMS Terror zawsze coś. Stary, ciężki krążownik. W ogóle trzecia generacja, czyli nie taki stary. No tutaj niestety moja flota włoska jest troszeczkę mocniejsza. San Giorgio to prawda to druga generacja, ale mam trochę nowszych statków i cięższych. Dystans 15 km, no czyli te dwa mogą partycypować. Generalnie jest tak, że każdy admirał stara się z maksymalnego dystansu walczyć, z którego jego najlepszy statek ma zasięg, dzięki czemu jest szansa, że wrogi statki, żaden z nich nie będzie mógł nas trafić, ale w tym momencie ich admirał jest dużo, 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 dużo lepszy niż mój. No trudno, ale właśnie go zatopimy. Zatopiliśmy właśnie 12 transporterów. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. No, tutaj chyba się nie zatopię i tych wszystkich, ale coś robię. No, prawie bez strat. Małe straty ludzkie. Patrzymy, patrzymy, co się stanie. No, co zatopiliśmy? A, zatopiliśmy tylko transportowce, no ale wszystkie trzy floty transportowców. Niezły wynik. Tutaj statki... No ale statki uciekają, bo któryś prawdopodobnie jest uszkodzony. Albo zdemoralizowany, tak, ten jest zdemoralizowany. Niestety na to nie możemy pozwolić. Tutaj jakieś Kalabo zaatakowałem. A, okej. Ostatnie angielskie prowincje próbuję rozwalać. Okej, ten ma... Dobra. Gdzie byłem? Tutaj. Aha, żeby on nie wypłynął, to trzeba mu zmienić parametry, obniżyć mu wszystkie parametry bardzo mocno, żeby dalej kontynuował ostrzał. I co robi? Płynie czy nie płynie? Ciekawe, ile mu tu zostało. Zostało mu 17, no to dużo mu zostało. Shore Bombardment. A dziewiąty dek. No znowu jakiś przechwyciłem coś, ale tutaj ważna jest kwestia tego statku, żeby on tutaj mi strzelał, bo jeszcze oprócz tego, że atakuje Aden, to jeszcze jest Shore Bombardment minus 6, zawsze coś. No i udało się, jeszcze się nie udało, ale Rosjanie wyszli na pozycję w tych Slucku i w Proskurowie. Ja pokonałem Żytomir, prawie Kijów pokonałem, atakuję mocno Kijów z <laughs> dużymi stratami, ale i tak się opłaca, bo dwukrotnie większe oni mają, więc chcę ich obkrążyć. Być może no nie uda się okrążyć dwóch prowincji, ale co najmniej Proskurow, to są trzy dywizje.
I w Slucku kolejne 3 dywizje. Tutaj też atakuje ten właśnie Bobrisuk. I zaraz go rozwalę. Tutaj w momencie, kiedy właśnie jest częściowo uszkodzony i oni wysyłają posiłki, no to sytuacja jest taka, że ja tracę 400 ludzi, oni 5000. Więc konkretnie. O właśnie, Aden. A, zdobyłem Aden, to dobrze. A teraz atakuje jeszcze Gomel, to też jest ładna sytuacja, mimo że no tutaj też straty, 800 strat moich, 5000 zabitych, bo mają tylko dwie dywizje, przychodzą, co rusz przychodzą kolejne nowe, ale są w miarę rozwalani. Zobaczymy, czy podbije. Wtedy, gdyby to się udało, to by można, może bym jeszcze więcej od dywizji odciął, ale i tak jest nieźle. Tutaj Aden. Co? Oni uciekają do Sany? Czy oni mają prawo claims Grant Military Access to United Kingdom? Co za ludzie? O, oni mi zaatakowali Winnicę i chyba tego nie zauważyłem. Ja, no to nieźle, to nieźle. Czyli w tym czasie, w którym ja atakowałem Żytomir, po to, żeby go okrążyć, to oni mi zaatakowali Winnicę i właśnie moje wojska z Winnicy się wycofują. No to nieźle, nieźle. Nieźle mnie załatwili, można powiedzieć. Wiking. Niech supportuje ten atak. Ten idzie do Nikolajewa. Dobra, to ten niech wesprze. Ci też wesprzą Winnicę, bo oni mi tutaj jakieś 28 dywizji do Winnicy wjechali. Nie zauważyłem tego. No dużo się dzieje, dużo jest bit naraz, więc ciężko to wszystko ogarnąć. Kiedy jest człowiek zajęty ofensywą, to potem troszkę zapomina o obronie. No, ale no ogólnie już nie ma więcej ataków. No tak czy inaczej, nawet jeżeli miałem to stracić, ale jeżeli 3 dywizje im rozwalę, no to powiedzmy to nie będzie wielka. No ale 6 dywizji to już jest coś. No i cisnę mocno do ten Nikolajew, ten Chersoń. Też fajnie, bo gdyby się udało coś tutaj uciąć. Kirograd atakuje Krzywy Róg, widać, że tutaj zdecydowanie zmniejszyli ilość wojsk. Skoncentrowali się na północy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jak uda mi się Kijów zdobyć, to może wtedy oni z tego Herkasy, czyli Czerkaski, przejdą do Winnicy i wtedy okrążę ich z tej strony. Nie wiadomo, iloma dywizjami atakowali, nie popatrzyłem, ale być może tutaj uda się jakieś większe okrążenie zrobić. Czyli jakieś to Kirgograd, Kirowograd, Kremanczuk i Niżinin, gdybym to wziął wszystko i Kijów, no to wtedy będą ładnie odcięci. Tutaj mają 28, 50, 70 dywizji prawie. Tak, 70, no może nie 70, no ale 65 dywizji.
Jest niecałe. Więc tutaj może takie manewry. Jak nie, no to Krym. No w każdym razie no, są możliwości. Udało się, zrobiłem moda. Tak jak mówiłem wcześniej, byłem wkurzony tym, że technologie do produkcji syntetycznej paliw, które tak naprawdę są dla Niemiec i są z Niemiec, dla Niemiec i tylko Niemcy je robią, potrzebują, kompletnie nic nie dawały, bo zmniejszały ilość energii potrzebnej do produkcji oleju, a Niemcy mają gigantyczną nadwyżkę energii w wysokości jakichś tam tysięcy po prostu, teraz nie piszę, mają jakieś tysiące, 1000 czy 1200 energii nadwyżki, więc to kompletnie bezsensowna technologia, a ja zrobiłem już 4 i robię piątą, więc się wkurzyłem, że to jest bez sensu i wobec tego zrobiłem moda, który oprócz tego, że zmniejsza ilość energii potrzebnej, to zwiększa ilość ogólnego IC, czyli tak jakby takie polepszenie ogólnej jakości przemysłu. Próbowałem zrobić coś takiego, żeby po prostu więcej paliwa produkowało, ale nie, szukałem bardzo długo, ale nie mogłem w ogóle znaleźć, gdzie są formuły, gdzie są multiplikatory. Nie wiem, czy one są dostępne do modowania, być może nie. No i właśnie zrobiłem coś zastępczego, tak? Dodałem 1%. Niby to jest mało, ale jak przy 4-5 technologiach, no to się daje łącznie 5%, więc powiedzmy, że coś to jest. Szczególnie, że normalne technologie produkcyjne dają 2%. No przy okazji to też daje jeszcze produkcję surowców, no ale surowców i tak mam dużo. No, może dzięki temu trochę więcej oleju będę produkował. A nie, bo resource... Tak, no to czyli jeszcze trochę oleju będę więcej produkował, no to jakby w tak małych ilości to i tak niczego nie zmienia. No ogólnie tu sytuacja jest taka, że ja chciałem Rosjan wprosić do Żytomiru, żeby tutaj ich złapać w pułapkę. No i można powiedzieć, prawie mi się udało, prawie mi się udało. Niestety oni weszli trochę za mocno, weszli tutaj 8 dywizji, tutaj jest o 16, tutaj jest 3. Więc walki są ciężkie. I brakuje mi czołgów. Moje czołgi są jak zwykle w podróży. Postawiłem je przed Turcją, ale Turcję nie atakowałem. Jakby ważniejsze jest teraz wyjście z tej sytuacji, czyli teraz chodzi o to, żeby doprowadzić ich tutaj, na przykład Czernichów nie zdobyłem, ale rozbiłem armię w Czernichowie i mogę go zdobyć i być może doprowadzę, będę się starał doprowadzić do okrążenia. Jeżeli tutaj zdejmę to, może Krzywy Róg albo Kirkowgrad, bo też atakuje Kirkowgrad. Co prawda nie Mrawo atakuje. No ale zawsze. Te czołgi chyba trzeba stąd wycofać. Albo zamiast wycofywać, niech atakują Kirkowgrad. To ma sens, to ma sens.
Dobra, niech ci idą tutaj, a tutaj są po prostu tacy, jest taka zgraja po prostu, nie wiadomo o co chodzi, nie wiadomo po co, dlaczego. No tu jest jakaś duża jednostka. Może uda mi się ten w końcu Nikołajew utrzymać. Zobaczymy. Dobra, na razie atakuje Kirowograd. Generalnie atakuje też Kijów i to całkiem dobrze idzie. No, 30 tysięcy strat w stosunku do 60 ich. Atakuje włoską, chyba tylko włoską atakuje. Więc i tak jest niezły wynik, bo z Włosi, a jeden mój samochód, bo i tak Włosi nie są zbyt waleczni. A Kijów właśnie to jest to miejsce, gdzie wprowadzono spaloną ziemię, czyli 5 fabryk, zlikwidowali 5 fabryk po to, żebym tego ja ich nie dostał, naprawdę konkretnie. No i tutaj mi się udało w Slusku, udało mi się okrążyć ich. Jest to duży sukces. Są odcięci całkowicie od świata. Trzeba teraz tylko ich... Kiedy oni dojdą? 18, 18. No jedną armię trzeba... Jedną armię. Nie wiem którą. Może ta jest mocniejsza. No obie są mocne. Obie są podobnie mocne. Dobra, to niech atakuje ten Slusk. Ten nie może atakować. O, ten też niech atakuje. No i będziemy mieli okrążenie w końcu. Będziemy mieli kocioł. Jak oni decydują na ten atak. Na razie atakują mi, na razie Rosja atakuje mi tutaj ten Bobrusik. No, atakowali mi Nikolajew. O, atakujemy Sluck. No bardzo dobrze, bardzo dobre okrążenie. 3 dywizje. Oczywiście, że 3 dywizje to nie jest dużo. A teraz ten jest wpakowany w dwie walki, no bez kitu. No niedobrze, niedobrze. Nie no, tak nie może być. No nie ma sensu kompletnie. 8 dywizji mi atakuje. Dobra, wychodzimy stąd. No i ten Kirowograd trzeba zdobyć. Nikolajew zobaczymy. Zaraz przyjdą moje... Zaraz dopiero 18 przyjdą moje czołgi zapasowe. 17. 17, 18, czy jeszcze 3 dni. No więc te czołgi tutaj mi przyjdą. Zaraz będą atakować właśnie Kirowograd, Nikolajew, Sieklarungsgruppe. A więc to jest Sieklarungsgruppe.
Italii zrobił jakiś deal z nami. Jaki deal zrobił Italii? A, olej dostaje. O 10 oleju za 30 energii. Wow, no to jest dobry deal. To jest dobry deal. Dobry, dobry, dobry. No tutaj jak zwykle trzeba zmienić parametry reinforcementu, bo problem jest taki, że jak nie zrobię do końca, to moje statki się nie będą naprawiać, a jak będę za dużo dawał, to wtedy będzie zmarnowane IC. Więc no trochę sytuacja bezsensowna w obie strony. Zaraz, zaraz. Ten samolot może polecieć tutaj. Okej, mam kolejny samolot zwiadowczo, znaczy bombowiec morski tak zwany. Production at 100%? Chyba jeszcze się nie zresetowało. No i zrezygnowałem z produkcji jednego czołgu. Trudno. Nie stać mnie na to. Muszę się teraz zająć gospodarką, społeczeństwem. Niektóre rzeczy, takie głupoty, które robię, czyli tutaj jest rzeczy do statków. No A się może przydać, ale już ASW, czyli przeciwko łodziom podwodnym, nie do końca. No ale zacząłem, mam bonus, to kosztuje 0,4 IC, więc tak nie trzeba się specjalnie przejmować. No mój atak na Aden idzie ładnie. Generalnie zaraz dotrą wojska, nawet kolejne walki są. Tylko oni mają, nie wiadomo czemu Anglicy mają porozumienie, mają dostęp wojskowy do Sany. A to znaczy, że będę musiał Sanie wywołać wojnę i przejąć Sanę, bo <laughs> no bo po prostu nie mogę pozwolić, żeby tam się Anglicy, czy nawet Portugalczycy, no w ogóle 3 dywizje tutaj są, więc 3 dywizje nie mogę pozwolić, żeby mi uciekły. I przede wszystkim chcę tego stasza, którego bardzo szybko ubywa. Nawet specjalnie przestałem zabierać konwoje, żeby dostarczyli paliwo, ale jakoś nie chcą dostarczyć, no. Łobuzy. Ten też nic nie robi. Niech się na razie schowa, bo i tak przegra z łodziami podwodnymi. A, ciekawe jak mój Madagaskar, wspaniały, <laughs> wspaniały Madagaskar. Statki są już naprawione? Nie, nie są naprawione, zaraz będą naprawione. Jeszcze Blucher, nie wiem, jak to powiedzieć. No, to ci Japończycy są szaleni. Jak zwykle nie mam tego. Jak zwykle nie mam paliwa w Afryce, ale i tak nie jest źle. Zawsze mogło być gorzej.